Redakcję arhn kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn dot E U.
Po tym jak Bayonetta okiełznała zarówno niebiańskie wojska Paradiso, jak i piekielne siły Inferno, wydawać by się mogło, że umbrańska wiedźma będzie miała nareszcie chwilę wytchnienia. Ale nic z tych rzeczy. Jej haul zakupowy w Nowym Jorku przerwany zostaje przez atak zupełnie nowego, tym razem biologicznego wroga. Ten natomiast zagraża nie tylko światu, ale całemu multiversum, bo tajemnicza osobliwość przemierza i podbija kolejno wszystkie rzeczywistości. Stara kocica będzie musiała więc nauczyć się jeszcze kilku nowych sztuczek, by stawić opór potężnemu najeźdźcy. Na Bayonettę trzy fani czekali aż osiem lat i fakt, że tyle też czasu minęło od mojej recenzji dwójki, powoduje, że czuję się dziś wyjątkowo staro. Staro niestety czuje się również Switch, na którym w Bayo trzy grałem, bo gra wyciska z niego ostatnie soki, co niestety widać już trochę zbyt często. Ale nie zrozummy się źle, to przynajmniej pod względem surowej rozgrywki chyba moja ulubiona do tej pory część trylogii i nawet nie złoszczę się na kosmicznie długi czas produkcji tej ogłoszonej już pół dekady temu gry, bo uważam, że czas ten zainwestowano naprawdę dobrze. Trzecia odsłona jest jeszcze bardziej różnorodna, wypełniona zawartością i przeładowana scenami akcji, dzięki czemu grałem w nią z wiecznie otwartą paszczą, pochłaniając ten seksowny spektakl groteskowej destrukcji. Ale być może są wśród nas widzowie, którzy nie są obeznani z konceptem tej serii, więc słowem wyjaśnienia jest to cykl gier akcji w stylu Devil May Cry. Za granicą mówi się na nie po prostu hack and slash, ale w Polsce określenie to przyjęło się głównie dla action R P G ów, więc byłoby tu trochę mylące. Jak w znanych przygodach Dante i Nero, główna bohaterka przemierza dość liniowe obszary, na których zatrzymywana jest przez grupy przeciwników, których turbować należy naparzając przyciski i wykonując imponujące kombosy. Akcja jest szybka, Bayonetta gibka, a wrogowie nieustępliwi, czego efektem jest przyjemna dla oka krwawa jatka. Trójka nie odkrywa pod tym względem koła na nowo. To raczej kolekcja smerfnych hitów rozwiązań jedynki i dwójki, więc wiele aspektów gry będzie bardzo znajoma dotychczasowym fanom cyklu. Natomiast zamiast tego włożono bardzo dużo wysiłku w to, by tytuł ciągle dawał nam do dyspozycji nowe zabawki, mieszał co jakiś czas formułę i rzucał w kierunku grającego niespodziewane gameplayowe zwroty, by nawet przez chwilę nie miał on okazji się tu nudzić. Tytuł podzielony jest łącznie na dwadzieścia rozdziałów, czternaście numerowanych, cztery mini-epizody między nimi, plus wstęp i prolog. A przejście gry to całkiem solidne jak na slasher około dwanaście do piętnastu godzin.
Każdy rozdział to oprócz nawalanek również duża plansza platformowa, po której można po prostu biec do celu zadania lub zboczyć z głównego kursu w poszukiwaniu sekretów, poukrywanych przedmiotów i portali do zadań dodatkowych. W każdym rozdziale ukrytych jest przynajmniej kilka opcjonalnych starć, a także kolekcja schowanych bonusów i zagadek odblokowujących dostęp do opcjonalnych przedmiotów i ulepszeń, czy małych wyzwań do zaliczenia. Próba wymaksowania gry plus poprawianie wyników w tak zwanych wersetach, jak nazywa gra poszczególne odcinki rozdziału, może bez problemu zająć fanom nawet kilkadziesiąt godzin. Każdy rozdział ma też szereg achievementów nazwanych Bewitchments, które odblokowuje się za wykonanie konkretnych czynności. A naprawdę jest tu do czego wracać, bo zespół z Platinum Games był w absolutnie szczytowej formie, mieszając ze sobą chyba wszystkie możliwe gatunki. Dosłownie co kilkanaście minut gracza czeka jakaś gameplayowa niespodzianka. W jednej chwili Bayonetta transformuje się w shoot'em upa, w innej w bijatykę oglądaną z boku, w grę rytmiczną i oczywiście nie chcę zdradzić wam wszystkich jej sekretów, dlatego największy nacisk położę tu na inspirowaną Jamesem Bondem Impossible Mission i Metal Gearem powracającą mini-grę skradankowo-platformową, gdzie jako Jean infiltrujemy tajną bazę wroga w poszukiwaniu więzionego tam naukowca. Nieprzypadkowo wspomniałem wcześniej o Devil May Cry cztery, bo wyraźnie czerpiąc inspirację z przygód łowców demonów Capcomu, Bayonetta trzy poszerza kanon bohaterów o nowe pokolenie wojowniczek w osobie narwanej Violi, która staje się kolejną grywalną postacią o unikatowym zestawie ruchów i odmiennym od Cerezy sposobie rozgrywki. Dzięki wszystkim takim smaczkom w aspekcie klikania guzików, Bayo trzy sprawia wrażenie gry świeżej, mimo że fundamentalnie pozostaje tylko uroczym rozwinięciem motywów odsłony drugiej. A nie wspomniałem nawet o nowościach w systemie walki, w tym możliwości przyzywania i kontrolowania demonów, które mogą teraz bezpośrednio przejmować pałeczkę w walce, a nie jak do tej pory stanowić tylko przelotnych kompanów, co nie tylko poszerza paletę ruchów protagonistki, ale również otwiera bramy dla zupełnie nowej puli szalonych kombosów, które można teraz wykonywać. Z początku system przywoływania wzbudzał u mnie lekki niepokój, bo pozostawiał Bayonettę podatną na ataki, ale wraz z kolejnymi rozdziałami nabudowywanie na niego kolejnych warstw rozgrywki uczyniło zeń jeden z moich ulubionych elementów. Oczywiście powraca też możliwość rozwoju postaci i jej umiejętności z pomocą drzewek, zużywalne przedmioty lizaki do pomocy w walce, a także możliwość odwiedzenia baru Piekielnych Bram, gdzie niezmiennie kolejkę poleje nam demoniczny barman.
Głośna przed premierą gry była zmiana aktorki głosowej wcielającej się w tytułową wiedźmę. Hellena Taylor zastąpiona została przez weterankę branży Jennifer Hale i sprawdza się ona w tej roli absolutnie znakomicie, idealnie wpasowując się w jej charakterystyczny brytyjski, kokieteryjny akcent.
He tried to go outside, but I knocked some sense into him. After all, he still hasn't paid that tab.
I powiem szczerze, że gdyby mi nikt nie powiedział, że Bayo przemawia głosem kogoś innego, pewnie nawet bym się nie domyślił.
We'll be cool down here for a little while.
Oczywiście w opcjach gry istnieje również możliwość przestawienia głosów z angielskich na alternatywne, japońskie.
A very little while.
You mean those weren't your playmates?
Not my type. Although I did try shaking hands.
And so you just led them right to us.
Bardziej negatywnie wypowiedzieć się muszę o oprawie graficznej tytułu. Switch ma już prawie sześć lat, a nawet na premierę nie był wyjątkowo potężny i Bayonetta trzy wyraźnie na tym cierpi. Stylistycznie jest równie krzykliwa, erotyczna i pełna miłości do przesady co zwykle i nie wydaje mi się, żeby Platinum Games musiało w jakikolwiek sposób ograniczać się w kwestii wizji. Natomiast zdecydowanie cięło krawędzie gdzie tylko się dało w jakości obrazu, by utrzymać w miarę płynną rozgrywkę w obliczu gęstej ekranowej akcji. Przez większość przygody tytuł wygląda ok, bez szału, ale akceptowalnie na platformie mobilnej, choć gra nie zawsze daje radę utrzymać sześćdziesiąt F P S, w które celuje. Natomiast są też sekcje, szczególnie te wśród walących się budynków, gdy otoczenie wygląda jak za czasów PlayStation dwa, a obiekty zmieniają się wręcz w nieoteksturowane sześciany, które wyglądają, no nie da się tego inaczej nazwać, paskudnie. Czy olbrzymia mami przydeptująca gigantycznym obcasem wrogów jak robaki rekompensuje mi niedobory graficzne tytułu? Częściowo pewnie tak, ale kłamałbym, gdybym powiedział, że nie preferowałbym oglądać kształtnego, nieuzasadnionego japońskiego wyuzdania w cztery K na sprzęcie z tego tysiąclecia. Jeśli natomiast brzydzi was nagość, erotyzm i przemoc, którą Bayonetta ocieka praktycznie od zawsze, i tu wielkie ha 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 w kierunku wszystkich, którzy twierdzą, że w dzisiejszych czasach takie rzeczy nie mogą powstawać, to po pierwsze wybraliście bardzo złą grę, a po drugie, żartobliwie w menu głównym gry autorzy dodali jak zawsze specjalny przełącznik. W jedynce mieliśmy tryb grania jedną ręką dla miłośników <clears throat> brania spraw we własne ręce, w trójce mamy tryb naiwnego aniołka, który włączony zmienia papierosy w słodycze, zakrywa nagość, a wyrwane z klatek piersiowych serca transformuje w pyszne pomidory z szypułką, bo czemu nie?
Ale paradoksalnie chyba największą krytykę skierować muszę w kierunku wątku fabularnego, który choć w porządku, jest moim zdaniem krokiem wstecz względem historii z poprzednich odsłon. Oto kobieta, która w jedynce rzuciła w słońce Bogiem i wywróciła na lewą stronę piekło, ma nagle, i to przy wsparciu swoich przyjaciół, olbrzymie problemy z eksterminacją jakichś glutoludzi. A na dodatek mam wrażenie, że zwieńczenie trylogii pozostawia spory niedosyt w kwestii budowania relacji między bohaterami. Chciałoby się więcej i kto wie, może teasowana w zakończeniu odsłona czwarta spełni to życzenie, bo na razie pozostałem z uczuciem braku oczekiwanego domknięcia historii. Innymi słowy, mimo potknięć technicznych i fabularnych, uważam, że w temacie czystej rozgrywki Bayonetta trzy to ścisła czołówka gier swojego gatunku i tytuł, w który jego fani powinni uzbroić się natychmiastowo. Warto mieć tylko na uwadze, że zagmatwana historia dużo zyskuje, gdy zna się jedynkę i dwójkę, więc przed rozpoczęciem tej przygody warto nadrobić jej poprzedniczki.